Wszystko zaczęło się od powrotu mojej starszej siostry do domu po kłótni z rodzicami i wyprowadzce do chłopaka, który nie przypadł moim rodzicom do gustu. Ta kłótnia i wyprowadzka trwały dwa tygodnie i były pełne kłamstw ze strony mojej siostry. Kiedy byłam sama z rodzicami, nie było kłótni. Wierzyli we wszystko, co robię. Byli wyrozumiali i mnie wspierali. Po roku od wyprowadzki siostra wróciła do domu i wszystko się zmieniło. Wyglądało to tak, jakby to ona była teraz gwiazdą w domu. Dostawała wszystko, była kochana i pozwalano jej na wszystko, a ja dostawałam ochrzan. Nie byli wyrozumiali, gdy coś mnie bolało, czy miałam okres. Nie wierzyli, że zdam prawo jazdy, ani że przejdę do kolejnej klasy. Nie byłam zazdrosna i rozumiem, że cieszyli się z powrotu córki, ale nie musieli mnie traktować jak śmiecia. Pewnego dnia, kiedy przesadzili z komentarzami na temat mojego wyglądu, wagi i ocen w szkole, nie wytrzymałam i zamiast jak zwykle milczeć, powiedziałam im wszystko i zapytałam, dlaczego tak mnie traktują. Nie odpowiedzieli. Mama miała łzy w oczach, a tata w milczeniu patrzył na mnie z mieszaną miną. Poszłam do swojego pokoju i po godzinie usłyszałam, jak mówią do mojej starszej siostry, czy my jesteśmy takimi złymi rodzicami? Mówili to w sposób sarkastyczny, a moja siostra uważa, że przesadziłam. Czy jestem dupką za to, że powiedziałam rodzicom, co czuję?
Z tego, co ty opisujesz, no to wygląda to tak, że po prostu no, byłaś bardzo skrzywdzona przez to zachowanie i po prostu nie wytrzymałaś i wybuchłaś. Co jest normalne, tak? No, skoro twoi rodzice nie potrafią normalnie się z tobą komunikować. Ja jakby mi dziecko tak powiedziało, to pierwsze, co bym zrobiła, to bym chciała zrozumieć swój błąd i chciałabym zobaczyć, skąd to się bierze i bym porozmawiała z tym dzieckiem. A jeżeli moje dziecko by na mnie wybuchło, to też to się nie bierze znikąd. I tym bardziej byłoby mi przykro, że doprowadziłam do takiej sytuacji, że moje dziecko przez długi czas milczało i dopiero po tak długim czasie wypłynęło z niej wszystko.